Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj taki e, makijaż e, w moim wykonaniu jesienny. E, Pokażę Wam tam krok po kroku, co wykonuję. Ostatnio mam fazę na złote kolory w makijażu, na powiekach i na wrzosy, na jakieś beże, no tak mnie po prostu wzięło. Nie wiem, czy Wy też tak macie takie naloty. Mam w, w swoim tutaj składziku parę nowych kosmetyków, parę nowych pędzelków, które chciałabym Wam pokazać, tak jak Wam pokazywałam ostatnio w moim, w moich zakupach, w moich nowościach, więc może któryś, którąś z Was e, zainteresuje, e, co tam mam ciekawego do pokazania. E, Na pierwszy ogień nakładam sobie podkład. E, Bardzo lubię ten podkład i ostatnio się z nim nie rozstaję. Jest to Match Perfection z Rimmel i ja mam go w kolorze sto trzy True Ivory. Fajna pompeczka. Myślę, że taka porcja mi wystarczy. On ma taki lekko żółtawy odcień, ale pasuje do mojej karnacji. Ja ostatnio nie używam takich bardzo jasnych podkładów, tylko raczej takie e, przeżółcone. Na brodzie mam jeszcze pozostałości po tym koszmarnym przetłuszczeniu skóry, jakie miałam ostatnio właśnie spowodowane tym, e, tą pianką do mycia, o której Wam ostatnio wspominałam, która mnie e, bardzo podrażniła. Po prostu absolutnie się nie nadaje do mojego typu skóry. Podkład na, nakładam palcami, a dalej będę wszystko e, sobie roz, rozmazywała pędzelkiem, który jest całkiem fajny, ale też bez cudów i jeżeli mówiłabym, czy mam Wam go polecić, to jeżeli nie macie dobrego pędzelka, to, ale jeżeli macie swój ulubiony, to no to nie. Tak wygląda z bliska podkład. W rejonie podocznym tak go dużo nie nakładałam, nie ze względu na to, że boję się, że mi tam przesuszy tą skórę, bo on bardzo ładnie nawilża i rozświetla. Ja myślę, że na, ten, na temat tego podkładu wszystko zostało już powiedziane na YouTubie. Ale ja mam swój sposób na nakładanie czegoś pod oczy i jest to po prostu krem z B R T C. On ma bardzo silne właściwości nawilżające, przy czym dodatkowo ładnie rozjaśnia mi tą okolicę i to nie jest obciążający ten rejon absolutnie jakiś produkt, także no jest to bardzo fajny sposób na właśnie rozświetlenie skóry pod oczami. Taki ma kolorek, więc jest bardzo, bardzo jasny. I do tego celu chodź, chodź, pokaż się tutaj do kamerki, chodź, chodź krzykaczko, chodź, posiedzisz tutaj spokojnie, chodź, puść tą szmatkę, puść to Abi, Abi! Macie tutaj moją koleżankę, która cały czas przeszkadza mi nagrywać filmik, wydziera się, więc ją musiałam wypuścić. I teraz pod oczami sobie nakładam właśnie ten krem B B. I teraz pod oczami nakładam ten krem B B. Wielokrotnie już go nakładałam. Zobaczcie, taką cieniutką warstwą. Będę starała się troszeczkę go rozprowadzić tutaj.
Naprawdę to jest taki sposób, który ładnie kamufluje cienie, ale również nie obciąża tego, tego rejonu podocznego. I do tego taki pędzelek kiedyś kupiłam na stronce Fragrance Direct z Becky numer pięćdziesiąt pięć za jakieś grosze. Naprawdę kosztował jakieś nie wiadomo jakie pieniądze, a nie jest absolutnie wart tej ceny, ale do korektora pod oczami, mojego ala korektora, bo to jest tylko zwykły krem B B, się świetnie nadaje. Aby nie gryź mi koszulki. Nagrywamy filmik, zobacz, tu jesteś, w kamerce. Abunia, dasz mi nagrać? Dobrze, tak sobie go rozkładam, zobaczcie. I reszta, resztę dobijam tą gąbeczką, która była dołączona do tego zestawu właśnie z Makeup Revolution. I gąbeczka jest świetna. Na tę chwilę, ja mu nie mówię o tym, czy ona jest tam, nie wiadomo jakie właściwości ma, bo zobaczymy później, jak ona się będzie sprawowała na, na dłuższą metę po kilkunastu, kilkunastu praniach. Ja to na pewno dam Wam znać, czy warto. Uważam, że ładnie skóra pod oczami jest rozświetlona. W miarę tam, co miałam ukryć, zakryłam. Użyję pudru do, do powiek i tak do zmatowienia twarzy i jest to SkinFood, jeden z moich ulubionych pudrów, które, które ostatnio z powrotem zaczęłam używać. I jest to ta wersja Peach and Sake Silky Powder. Bardzo dobry puder. Używam go od naprawdę wielu, wielu lat. To jest moje chyba trzecie opakowanie. Taki bielący, jak widzicie, mocno się pylący. Ja go sobie tutaj nałożę w tych miejscach, gdzie chcę zmatowić skórę oraz na powiekach. I powiem Wam, że on nie obciąża w żaden sposób skóry. Po takim dłuższym, jak on tak się wsiąknie fajnie w nią, to bardzo ładnie skóra wygląda. Również zauważyłam, że bardzo ładnie matowi skórę na długo, także kiedyś to był mój jeden z moich ulubionych pudrów, który namiętnie naprawdę używałam. No i przystępuję już do makijażu, ponieważ jak Wam powiedziałam, mam całkowitą fazę na, na złoto na powiekach i taki makijaż właśnie złoty chciałabym wykonać, który bardzo ładnie otwiera oko i powiększa je. Mam taki cień mineralny z firmy Lilylolo o nazwie Sticky Tofee i on ma taki właśnie złoty odcień. Tu będziecie miały okazję zauważyć ten cień błysku. Bardzo ładny cień, trwały w miarę, no oczywiście też bez cudów. I mam do tego zamiar wykorzystać taki pędzelek z E L F. Do nakładania tego cienia mam zamiar wykorzystać pędzelek z E L F. Taki zwykły, języczkowy, jednak ten pędzelek jest bardzo dobry, bardzo miękki i bardzo dobrze nakłada cienie. A także przystępuję do nakładania na całą powiekę. Tutaj, patrzcie, jaki on ma piękny złoty kolor. No ja mam obecnie, mówię, fazę na takie kolory. Wcześniej jakoś, yy, nie wiem, Aż tak bardzo mi się złote, złote odcienie na, na powiekach nie podobały, ale jak, jak mówię, faza mnie naszła, tak, tak to robię. Po prostu wklepuję go sobie tak w powiekę, żeby ten, no ta jego konsystencja proszkowa, która jest tutaj, nie rozsypywała mi się po całej twarzy. Chociaż mogłam, mam taki zwyczaj, że zakładam zawsze podkład jako pierwszy, więc potem sobie powycieram. Jakoś nie umiem wykonywać makijażu, jeżeli mam podkład, podkład nakładać jako ostatni etap makijażu. Nie wiem, no każda z nas robi to inaczej. Także złote, złoto sobie nałożyłam. No i teraz paletka Morphe Brushes i tym razem będą to kolorki z tej nowej palety. Nie wykorzystam wielu, to będzie naprawdę parę tylko do wykorzystania cieni. W załamanie nałożę sobie takiego, taki, taki brąz, żeby troszeczkę powiększyć oko i to będzie naprawdę szybki makijaż, zaraz zobaczycie. Makijaż jest taki stonowany i również może być na dzień. Ja tam ogólnie nie umiem wykonywać sobie jakichś mega makijaży na wieczór. Nie wiem, wciąż tego się uczę. A dodatkowo moje oczy nie wyglądają dobrze w mocnym makijażu. Ja wyglądam po prostu źle w takim makijażu. Oczy zamiast są powiększone, to są pomniejszone u mnie. No nie wiem, każda z nas ma inaczej, także ten ciepły brąz sobie tutaj nakładam właśnie, yy, chcąc powiększyć troszeczkę to oko. Yy, rozcieram to wszystko takim pędzelkiem yy, Hakuro, który jest taki rozczapiżony, ale ja lubię takie, takie pędzelki. Teraz e, troszeczkę w kącik e, nałożę sobie takiego bardzo e, mocno brązowego cienia, który tutaj jest w tej paletce. E, I będzie taki miks tych dwóch kolorów, tutaj takiego złotego, ślicznego koloru i takiego brązu. E, czyli dalej złoto, ale w ciemniejszej dużo wersji i brąz. Także nakładam pierw ten ciemniejszy brąz. On ma taki odcień, zobaczcie sobie, o. Także robię z niego takie, tutaj sobie, on się troszeczkę mi już, o, widzę, osypuje. I z drugiej strony to samo. Mam ostatnio fazę właśnie na takie przyciemnianie sobie tutaj tego kącika. Nie wiem, myślę, że ten, to nagrywanie tego filmiku będzie koszmarnie długie i nie wiem, czy nie znudzę Was z tym gadaniem, ale może uprzyjemnię Wam jakieś mycie naczyń. Albo, nie wiem, jakieś sprzątanie w łazience tym, tą gadaniną. Także tak mam przyciemniony kącik i to właściwie jest całość. I dodatkowo sobie jeszcze robię tym tutaj kolorem, który Wam pokazałam jako drugi, jako ten złoty, złoto mocno taki brązowy cień. Znowu sobie tutaj go nakładam. On jest Nakładam go sobie tutaj, żeby po prostu przyciemnić ten kącik, tylko w jakiś tam sposób, ale bez przesady. No właściwie tak będzie wyglądał cały mój makijaż. Gąbeczka w ruch. Na bieżąco wycieram sobie ten cień, żeby nie zostawało mi nic tutaj pod oczami, tym bardziej, że mam przypudrowane, także gąbeczka świetnie zbiera to wszystko. E, taki mam fajny pędzelek do rozcierania z Crown Brushes i po prostu nim rozcieram sobie ten, ten dołożony cień w takiej po prostu minimalnej ilości wcale tam się nie wysilam, że nie wiadomo jakie tam ruchy wykonuję, tylko po prostu tak po mojemu to robię. No i teraz tylko dolna powieka i cokolwiek, jak to się nazywa. Zawsze mam jakiś problem z nazwaniem tego kawałka oka. Ten sam brązowy cień ciemny. I teraz tutaj e, chciałabym zrobić delikatny makijaż tym samym złotym cieniem, który nałożyłam sobie na powiekę z Lilylolo. I wybiorę sobie ten sam pędzelek. Po prostu tutaj go dokładam. Ale ładny jest ten cień złoty, naprawdę. Uwierzcie mi. Ścieram go tutaj, łączę z tym cieniem tutaj wcześniej, który nałożyłam. I teraz tak po prostu oczyszczam ten makijaż. Tutaj widzę tak troszeczkę nierozmazane mam. To po prostu go roz-, bardziej rozcieram. I przystępuję do nakładania takiego ślicznego cienia. Czyli jest to nasz już czwarty cień, który wykorzystuję w swojej, w swoim makijażu, ale go po prostu uwielbiam. To jest taki pomarańcz. I tym pomarańczem z tej drugiej palety będę rozcierała sobie właśnie tutaj ten cień w załamaniu. To mam taki świetny pędzelek z Morphe Brushes. To jest tak przy zakupach tej palety pierwszej, to właśnie sobie zakupiłam go. Biorę go sobie tutaj troszeczkę tak na pędzelek, czyli widzicie, on jest taki mocno rudy. I tym rudym cieniem po prostu sobie tutaj wszystko rozcieram. I powiem Wam, że to bardzo ładnie wygląda. W życiu się nie spodziewałam, że rudy cień może tyle zmienić na oku. Tak bardzo ładnie otwiera to oko i takie robi się to oko bardziej złote niż było. No i to jest cały makijaż oka, także widzicie cztery cienie i całkiem to wszystko wystarczy. Nie używam żadnej kredki, niczego, bo ani eyelinera, bo moje oczy wyglądają wyjątkowo źle w eyelinerze od pewnego czasu. Praktycznie od kilku miesięcy nie używam eyelinera, bo wszystko to razem wchodzi mi tam w załamania powieki, tutaj w tych, w tych kącikach, to wygląda bardzo nieestetycznie. Te rzęsy jakoś mi wystają jedna, jedna przez drugą, no nie mogę, naprawdę, przestałam używać i no, tak jak się cieszyłam, że wreszcie się nauczyłam malowania kresek, tak teraz nie używam, bo no, nie ma sensu.
Bo wyglądam źle, nie wiem, nie, nie wiedzieć dlaczego. E, dlaczego, dlaczego. Dalej sobie jeszcze tutaj przypudrowywuję tą okolicę, nawet sobie przypudrowywuję lekko powieki. Powiem Wam, że wtedy w ten sposób i tusz się trzyma mi lepiej na, na rzęsach. W ten sposób się tusz trzyma mi lepiej na rzęsach i mój makijaż. A to jest taki mój trik. I właśnie do wszystkiego wykorzystuję ten sam e, oczywiście puder e, z, mm, ze Skin Food. E, na dalszy etap to jest oczywiście maskara. Moja ulubiona maskara ostatnio to jest maskara z L'Oreal e, z takim tymi skrzydełkiem tutaj, srebrna wersja. Jednak ja włożyłam do niej starą szczoteczkę, bo ona miała taką szczoteczkę z taką rozczapiżoną, dziwną, a ja po prostu włożyłam starą szczoteczkę od tej zielonej wersji tej maskary, dlatego że e, tamten, <laughs> nie umiałam tamtą po prostu wersją szczoteczki malować maskarę. Mas- tamtą wersją szczoteczki nie umiałam sobie umalować rzęs. Wiecie co, byłam pełna podziwu do tego tuszu z Wibo zielonego, który dostałam w paczuszce od Anny Marty Wita. I wiecie co, moje oczy zaczęły się dziwnie zachowywać. Ja nie wiem, ja mam bardzo wrażliwe oczy na wszelkie odżywki. Może to powiem Wam przy okazji właśnie tego makijażu. Zaczęło mi bardzo drgać oko i to nie było takie drganie na brak magnezu, tylko to było taki dziwny nerw, jakby, jakby coś się działo z moim okiem ewidentnie. I w pewnym, no na początku myślałam, że to oczywiście brak magnezu, ale mi to w ogóle nie przechodziło po zażyciu solidnej dawki magnezu w tabletkach. I miałam takie wrażenie, że mam coś na oku, jakąś mgłę po tym, po tej maskarze. Po odstawieniu tej maskary zielonej z Wibo, jak ręką odjął, odjął w ciągu dwóch dni wszystko zniknęło. Także no, boję się do niej wracać, bo nie wiem, czy ona ma jakieś po prostu właściwości odżywcze rzęs i dla, może ja nie mogę takich produktów używać, bo stałam się na nie bardzo wrażliwa i być może wywołuje u mnie to, ten produkt dziwną akcję, jakąś reakcję alergi-, alergiczną. No i boję się tego tuszu używać, ale no nie wiem, to na, wrócę do niego, zauważę podobny efekt, to będę wiedziała, że to jest od tej maskary, ale no jak, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, po prostu po tym, jak przestałam tę maskarę używać z tą właśnie odżywką, bo tam jest jakaś odżywka, y, która sprawia, że rzęsy rosną, y, to po prostu wszystko minęło. No dobra, no się rozgadałam na temat maskary, a tymczasem ta maskara jest dobra L'Oreal do, y, pod warunkiem, że nie ma tego, tej szczoteczki, która jest naprawdę w tej wersji. Także tak wygląda makijaż oka, możecie sobie zobaczyć.
Wygląda całkiem przyzwoicie i uważam, że nie tylko na wieczór, w ciągu dnia również się sprawdzi. Do moich brwi użyję oczywiście mojego ulubionego produktu, czyli eyelinera z Maybelline i takiego pędzelka z Real Techniques do tego, żeby po prostu namalować sobie takie brewki i przyciemnić je troszeczkę. Ja nie zmieniam kształtu brwi, nie nadaję im innego kształtu, leciutko po prostu sobie poprawiam. Tylko powiem Wam, że po tym olejku rycynowym jamajskim to ja jestem tak zadowolona z stanu włosków. One bardzo przyciemniały. Również zauważyłam, że rosną, są grube i nie sterczą na wszystkie strony, przez co ja mogę je lekko, no bardziej je ujarzmić. I powiem Wam, że w tych miejscach, gdzie one mi zanikły praktycznie, te włoski stawały się coraz jaśniejsze, to wyglądają o niebo lepiej po tym oleju i rosną, także no działa to po prostu. Dotyczy to to samo odżywie, odżywki, jako odżywki do rzęs, bo też taką stosuję. Także no widzicie same, ja nie nakładam ani wiadomo jakiej ilości na brwi, bo ja takiego czegoś nie lubię, ale nie uważam, że oczywiście jeżeli któraś z Was się czuje lepiej z mocno przyciemnionymi brwiami, to coś złego. Po prostu u mnie wyglądają moje brwi dziwnie, jeżeli ja się tak umaluję mocno. Są takie przerysowane wtedy. No nie każda, nie każdy z nas musi tam się wszystko tak samo e, po prostu podobać, ani wyglądać tak samo dobrze u wszystkich nas. Takie brwi a la Maxineczka kiedyś malowała sobie, nie wiem, czy teraz takie jeszcze mocne maluję, bo ostatnio nigdzie nie zaglądam na YouTube, zostaje mi bardzo mało czasu, mam aktywny, bardzo aktywny tryb życia prowadzę. Po prostu dużo, dużo pracuję i zamiast YouTube'ów śledzenia non-stop, to wolę poczytać sobie coś, coś dobrego. I teraz nakładam sobie taką, wiecie co, dostałam taką kredkę P S Pro Miracle Pencil, to jest jakiś Contour Lips Brightening Eyes Conceals, to jest jakiś, jakaś kredka chyba z Primarka, linia z Primarka. Dostałam w jakimś boksie, ale ja ją tak wykorzystuję sobie tutaj właśnie do rozjaśnienia tego łuku podbrwiowego. I nakładam sobie taką niewielką ilość tej kredki, żeby ona tam jakaś cudowna była, to nie, ale uważam, że całkiem znośnie się zachowuje i rozjaśnia ten, ten tutaj, no ten kawałeczek. Nałożenie sobie bronzera, wykonturowanie twarzy. Mam taki śliczny bronzer, bronzer, bronzer z Yves Rocher, którego maltretuję non-stop. To jest odcień trzydzieści jeden i nie wiem do końca, czy to był bronzer, czy raczej róż z tej W takim kolorze. Wiecie co, mam ten pędzelek z Makeup Revolution, do, do którego nie mam tak do końca jakoś zaufania, ale wykorzystam go dzisiaj właśnie do nałożenia tego bronzera, bo uważam, że do tego się w miarę sprawdza. Ogólnie jest bardzo twardy i zbity. No i nie wiem, czy do końca właśnie takie jest jego przeznaczenie. Zobaczcie, taką krechę zrobił mi z tego bronzera. Ale ja go to po prostu rozetrę zaraz. Do tego celu użyję tego pędzelka z Hakuro, który po prostu uwielbiam do tego celu. On troszeczkę gubi włosie, mi już ma sporo lat i zaczął gubić mi włosie. Ale zobaczcie, rozciera w miarę przyzwoicie. I jako rozświetlacza użyję tego nowego produktu z Freedom Makeup, tego bardzo złotego rozświetlacza, który naprawdę jest złoty. Uj. Który, który naprawdę jest złoty. Do tego celu mam taki, do, do nakładania użyję sobie takiego fajnego pędzelka z Crown Brushes. Stary jest jak świat ten pędzel. Mam go bardzo długo w swojej kolekcji. I zobaczcie, nakładam go sobie tą taflę tego rozświetlacza tutaj na, na moje skronie, czy jak to. I nakładam sobie ten rozświetlacz tutaj w takiej bardzo minimalnej ilości. Tym pędzelkiem sobie krzywdy nie zrobimy właśnie nakładając ten żółty rozświetlacz, bo innymi to naprawdę można zrobić właśnie nakładając sobie go za dużo. No i tak wygląda mój makijaż już chyba e, doprowadzony do, do ostateczności. Jako pomadki użyję takiej bardzo ładnej pomadki e, z Catrice w odcieniu dwieście dziesięć. Mam w swoich zbiorach kosmetycznych od dosyć dawna. Ona ma taki śliczny kolor i bardzo się ładnie prezentuje na mi. Takie koralowe pomadki nie pasują, ale ta wyjątkowo jakoś wygląda w miarę znośnie u mnie. Także tak, tak się prezentuje makijaż, podkład, puder, wszystko co tam użyłam. Dajcie mi znać, czy lubicie ostatnio, czy też macie fazy na takie cienie, jak się uprzecie, to złoto przez cały miesiąc, a potem do niego nie wracacie, albo na przykład inne jakieś beże, róże, czy, czy błyszczące cienie, bo ja mam po prostu taką fazę, że ten cień naprawdę, jeżeli lubicie złote kolory Sticky Toffee z Lilylolo, mogę Wam polecić. Mam go w zbiorach od kilku lat, z tym cieniem nic się nie dzieje, a jego wydajność jest po prostu nieziemska. I no, odcień tego złota, patrzcie, jaki jest, jaki jest cudny. Także to byłoby wszystko. Ja nie umiem nagrywać takich filmików, żeby wzbudzać jakieś, nie wiem, po prostu nie umiem nagrywać takich filmików z malowaniem się, żeby opowiadać tak jakoś bardziej, nie wiem, może jakoś czytelnie na temat kolorów, na, temia, na temat odcieni, barw, także może Was zanudziłam, może komuś przypadnie do gustu i koniecznie dajcie mi znać, czy też macie takie fazy właśnie na takie kolory jesienią. Także dziękuję za oglądanie, do następnych filmików. Pa!